Kochani, a ja dzisiaj Was witam z Glenwood. I tutaj są gorące źródła. Idziemy właśnie na gorące źródła. To już w sumie nasza taka tradycja, że tu <laughs> przyjeżdżamy. Jak za każdym razem jesteśmy w Colorado, tu w pobliżu. <laughs> I co? No i idziemy się zrelaksować dzisiaj. Zazwyczaj byliśmy tutaj już wieczorem, a dzisiaj jesteśmy w ciągu dnia. Niedługo, za jakieś półtorej godziny ma być zachód słońca, to może jeszcze będzie widać zachód słońca, tak więc idziecie z nami. Tylko powiem Wam, że rano byliśmy w Vail na spacerku sobie. Chyba kilka przebitek tylko jest, ale tam też już tyle razy byłam. Na pewno coś tam znajdziecie u mnie na kanale. To jest blisko autostrada, dlatego słychać. Słychać auta oczywiście. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj w środku. Oczywiście przede mną Maja i Michał. Jest sklepik. Jakby ktoś zapomniał stroju albo chciał sobie kupić jakąś pamiątkę. Tam już widać baseny. Teraz tych basenów jest więcej, nie pamiętam ile. Tutaj jest informacja odnośnie ceny. O, nie jest tak źle, zobaczcie. Powyżej 13 roku życia $38 za cały dzień. Jeżeli ktoś by chciał jeszcze ręcznik albo strój wypożyczyć. Pewnie bym wolała kupić niż wypożyczyć, no ale może jak ktoś chce. Tutaj jakby ktoś się wybierał. O, minęło, ale zaraz może będzie w okolicach świąt Bożego Narodzenia. A tutaj możecie zatrzymać sobie, zobaczyć, w jakich godzinach jest otwarty właśnie w święta i w Nowy Rok. I kochani, już jesteśmy w środku, przebrani. Jest tutaj kilka basenów i powiem Wam, że to jest największy basen taki termalny otwarty na świecie. I został otwarty 4 lipca 1888 roku. Tak więc no już troszkę jest. Widoki są przecudne. Fajnie też jeszcze jak pada śnieg. Jest mocniejszy mróz, bo teraz chyba jest koło -1. Więc idziemy, bo już Michał z Mają gdzieś mi poszli. Idę ich szukać. Idziemy do gorącej wody. Widzę, że idą do gorącej. Tam u góry teraz to zostało jeszcze otwarte więcej tych basenów. I też jest basen z zimną wodą, tak więc wiecie, będę mogła skorzystać z tego. Powiem Wam, cieplutka woda, relaksik jest. Michał?
No to to.
Jest relaksik?
Tak.
Fajny, nie? A pójdziesz ze mną do zimnego basenu?
Zobaczę, pójdę.
O, myślałam, że...
Odprowadzę cię. <laughs>
<laughs> A tamta...
Pójdę z tobą do zimnego basenu, ale czy wejdę? To jest pytanie.
O, widzisz. A czy to jest basen z najcieplejszą wodą, czy tam jest jeszcze cieplejsza?
Nie, to jest najcieplejsza.
Chyba nie?
No. Jak było tutaj wtedy minus dużo, to się cieplejsza wydawała.
Przyjemnie. Tak, i zaraz wam pokażę okolice tutaj.
Odczucie było inne.
A czy tutaj góry? Tutaj, tam następne baseny. I tutaj też. Tak więc relaksujemy się. Wiecie co, kochani, chciałam wam powiedzieć, że zazwyczaj jak tu byliśmy, to bardziej pachniało jajkami, nie? Tą siarką. A dzisiaj tak mniej to śmierdzi, nie?
Nawet z drogi nie było czuć za bardzo.
Tak, a zawsze tak zazwyczaj było, że było czuć bardziej, a dzisiaj nie czuć. Taka ciekawostka, różnica, której nie poczuliśmy właśnie dzisiaj. Teraz, kochani, przyszliśmy do tego najcieplejszego basenu. Czuć różnicę, że tutaj jest cieplej. Są też takie miejsca, gdzie można skorzystać z biczy wodnych. A tam dalej, o gdzieś tu, są takie fotele masujące. Powolutku słoneczko zachodzi. Ciekawe, czy się chmurki ładnie podświetlą. Liczymy na to. Już nam się za ciepło zrobiło w tym ciepłym basenie. Idziemy do zimniejszego. Zimnego całkiem jeszcze nie. Ale tam już na końcu też są takie tory pływackie, gdzie można normalnie sobie pływać. I ta woda jest taka, wiecie, nie gorąca, tylko taka już chłodniejsza. Ale ludzi trochę jest, ale powiem wam, że w okolicach świąt, jak my tutaj zazwyczaj byliśmy, to było więcej. Pierwszy raz jak byliśmy, to było chyba w październiku, a potem te inne razy to już był właśnie grudzień. Grudzień, styczeń. I tu czuć, tak jak wam mówiłam, czuć już też różnicę. Ta woda jest przyjemna, bo tam też aż tak długo nie można wysiedzieć, bo już za gorąco w tamtej wodzie było. Tak więc ja polecam, jak ktoś tutaj będzie na relaks, warto sobie skorzystać. Jeszcze przy okazji te widoki. Już, kochanie, powolutku słoneczko zachodzi. Tutaj tylko troszeczkę chmurki podświetlonej. Ale tutaj za to zobaczcie, jak ładnie się robi. Michał! Widzicie, jaki on jest niedobry?
Chciałem pokazać, jest ładnie.
Aha.
Bo może ludzie nie wiedzą twoje ładnie, gdzie jest.
Maja, twój palec też było widać. Masz już pomarszczony jak stara babcia. <laughs>
Tu.
O, tu jest ładnie, <laughs> Michał wam pokazuje. O, tu. Nie, bo ty masz za duże. <laughs> Za duże ma bicepsy? Pokaż, Michał, jakie masz bicepsy. Jakie masz bicepsy?
Zimno w stóp.
Jakie masz bicepsy? No pokaż. Nie chcesz pokazywać? Nie. <laughs> Pójdzie w świat, twój biceps jeszcze viral pójdzie, nie?
O, tu jest ciepełko, bo tu są dziury takie odwiercone, no.
Tak? O, nasze stopy widać, zobaczcie, jak fajnie. Michał, ostatnio dużo osób powiedziało, żeby ciebie było więcej na kanale.
Witajcie, kochani, dzisiaj. A to za więcej jeść?
Nie, więcej naszej interakcji.
Aha.
Tak więc...
<laughs> No to macie interakcję.
<laughs> No, ale fajnie tutaj jest, nie? Nie? <laughs> Fajnie tutaj jest, nie? Podoba ci się?
Gdzie?
W Colorado.
Tu we wodzie?
Tak, i w Colorado.
No to woda śmierdzi trochę, ale...
No dzisiaj nie śmierdzi tak.
Chyba nie woda.
No nie, nie aż tak, ale...
<laughs> Chyba nie woda. Maja powiedziała, że chyba nie woda.
Co, ty tak śmierdzisz?
Nie ty.
Ja?
O, tu jaka ciepła.
Możliwe.
Tu jaka cieplutka.
Nie pytaj się czemu.
<laughs> Kto tu?
Wyjaśnię ci. To są takie dziury, gdzie wypływa z ziemi ciepła woda.
<laughs>
A co ty myślałaś?
Dobrze, że z ziemi. O, patrz, jak tam z drugiej strony też się podświetla ładnie.
A co ty myślałaś? O, odwracam się. I tam była Maja. Jak ktoś się spauzuje, zatrzyma, to zobaczy Maję. Ale pięknie.
Ale jak ładnie. Ale nie, bo zobacz, jak ładnie wyglądamy teraz, tak podświetlone od tamtego, nie?
Ojej. Ja zawsze ładnie wyglądam, nie wiem jak ty.
I Mai było kawałek. Chodź, idziesz do nas? Nie? Nie ujawniasz się dzisiaj? <laughs> Fajnie jest, kochani.
A tam pięknie.
Powiem wam, że polecamy tutaj przyjazd. <laughs>
O ja cię kraj.
Ładnie będzie. Robię Mai zdjęcie, bo chciała, żebyś zrobił zdjęcie.
Matko jedyna.
Ostatnie ujęcie na zachód słońca. Idę do zimnego basenu i dalej się relaksujemy. Kto wygra ten wyścig? Już tutaj zobaczcie też choineczki na święta podświetlone i dekorowane.
Don't eat your raisin fingers. They're not.
Idziemy dalej. O, tu jak cieplutko.
I teraz, kochani, jestem w zimnym basenie i chciałam się stąd tutaj pożegnać. Idę zanieść telefon do schować i po prostu się już dalej relaksować, żebym nie trzymała tego telefonu w ręce. Tak więc dziękuję Wam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Idę szukać Michała i Mai, bo tutaj posiedziałam sobie sama. Ten basen nie jest oblegany, jak widzicie. Tutaj jest tylko jeden pan. <laughs> Reszta siedzi w ciepłych basenach, ale fajnie, że jest taka możliwość schłodzenia się. Tak więc ostatni rzut oka już Wam pokazuję. Słoneczko zachodzi. Dzięki wielkie i do następnego razu. A jeszcze Was przeprowadzę przy Mai i Michale. Albo już nie. Pa!
Ladies and gentlemen, it is now 5 p.m. The upper middle batch is now an adult-only area. Thank you.
Włączę. Kochani, chciałam Wam jeszcze tylko pokazać na koniec sam właśnie, jak wyglądają tutaj te podświetlone baseny. Jak wygląda ładnie też podświetlone niebo. I ten basen tutaj, ten zaraz o ten, od godziny 5 do 9, bo o tej się zamyka. Nie mogą już w nim być dzieci, wtedy jest tylko taki tutaj relaks dla dorosłych, ale to tylko jeśli chodzi o ten basen. Wreszcie mogą być oczywiście. Majeczka. Nie doszłam jednak, kochani, do tego plecaczka, żeby schować telefon, weszłam do środka. <laughs> I dalej jest pięknie.
Jak to fajnie.
Tak, fajnie, nie? Wygląda. I tutaj pan jeszcze też sprawdza wodę. pH pewnie. I powiem wam, że jak jesteśmy, to już drugi raz sprawdza. Tak więc bardzo często, nie? Co chwilę, nie wiem, co pół godziny?
Co godzinę może być.
Co godzinę?
No.
Myślisz, że to godzina minęła?
Tak.
No może. Tak więc wiecie co, żegnałam się z wami, ale jeszcze jednak chwilę. Miało być pożegnanie w zimnym basenie, ten jest przejściowy. Też jest chłodny, nie? W porównaniu do tamtego to jest chłodny. Około 17 stopni, czyli woda w Bałtyku.
Co? No.
No, latem. Ale nie, no jak po tym ciepłym to dosyć... A tam wychodzą z zimnego chyba, co? Tak się cieszyli albo wchodzili. No dobra, to teraz już naprawdę się żegnam i dziękujemy za wszystkie <laughs> subskrypcje, paluszki, nie, serduszka. Serduszka i komentarze. Kciuki.
Weź, to nie jest tak zimno.
Mów za siebie, ty. Morświnie. Nie żartuję, jest dobrze.
Pa!